Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z serii Przetrwać Minecraft. Dawno mnie znowu dosyć nie było, no ale już wróciłem. I dzisiaj pokażę wam, co zbudowałem, a tak jak obiecałem, zbudowałem w końcu spawn, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. I gdzie my jesteśmy? No jak mówiłem, jesteśmy na spawnie, a konkretnie w moim nowym domku. Taki mały domek oto tutaj zbudowałem na spawnie. Tak się oto prezentuje. Taki niezbyt duży, parterowy tylko. Taki w miarę estetyczny, może nie najpiękniejszy, ale myślę, że taki okej. I jak widzicie, sporo się tu zmieniło, gdyż ostatnio, pewnie pamiętacie, to była tutaj tylko farma żelaza, ta magiczna latarnia, no i tutaj stał taki brzydki portal, nawet niepełny, i tu były bambusy i to dosłownie wszystko. No i teraz się trochę tutaj zmieniło, jak widzicie, no i my sobie to dzisiaj zwiedzimy. No więc tak, tu mamy ten mój domek, który już widzieliście z grubsza. Tak wygląda wnętrze, tu mamy taką pracownię, oczywiście kominek, no i sypialnię. Dywanik rodem z Mea, serii Roxa, klasyczny. Łóżko, stojak na zbroję z jakimiś szmatami. Tutaj skrzynki szalkerowe i magazyn. Tutaj mam węgiel, tutaj mam sporo, jak widzicie, cennych surowców z tej oto kopalni. Tutaj mam materiały wszelkiego rodzaju, tutaj roślinność, tutaj ziemię, tu jakieś jeszcze inne pierdoły, tutaj miękkie, a tu twarde bloki budowlane. Jak widzicie, cały ten spawn jest utrzymany w takim chłodnym stylu. Wszystkie budynki są zrobione z kamienia i jego pochodnych. Drzwi są natomiast wszędzie żelazne. A to no po części dlatego, że do tego stylu po prostu pasuje, a po części dlatego, że jest tutaj farma żelaza i żelaza mam tu za dużo i nie mam co z nim zrobić, jak widzicie, o. I takie burżujstwo. Pamiętacie to miejsce? Otóż tutaj pierwszy raz pojawiłem się w tej serii. Właśnie w tą stronę wtedy patrzyłem. Kurczę, ale czas leci, to już ponad trzy lata minęły. Ten świat to prawdziwy dinozaur. Normalnie. Zarówno pod względem wielkości, jak i wieku. Ma już... Chyba nie patrzyłem dawno, ale już grubo ponad gigabajt ta mapa.
Ile dokładnie to nie wiem. I na tym bloku właśnie czerwonego proszku się pojawiłem. Tutaj, nie wiem czy pamiętacie, było takie oczko wodne, takie jeziorko jakby. Pierwszy węgiel tutaj zaraz wykopałem. No trochę się tu zmieniło, jeziorka już nie ma, jest zasypane. I tutaj takie żelazne kółko. A w pozostałych miejscach zrobiłem taki chodnik z bloku, który mi się bardzo podoba, jakim jest gładki kamień. I tutaj zrobiłem portal. Chciałem, żeby to miejsce było takie uprzemysłowione i żeby wyglądało właśnie tak nienaturalnie, tylko żeby to widać było, że ręką człowieka zostało zrobione, żeby to wyglądało jak taki mechanizm. I właśnie ten portal tak oto wygląda, że takie koło, tutaj złoty pierścień dałem, tutaj miedź i żelazo i jeszcze tutaj czerwony proszek w środku, czyli też w sumie takie burżujstwo. No ale co ja z tymi surowcami zrobię innego? Jest nasza farma żelaza, stara, z-, pamiętająca, w sensie konstrukcja, pamięta czasy jeden czternaście i to bardzo widać. A jest zrobiona z poradnika Piotrusia, tak pieszczotliwie T Jimmy'ego nazywam. No i, a on z kolei inspirował się jakimś poradnikiem zagranicznym, Shulkercrafta bodajże. No i nie polecam wam w dzisiejszych czasach robić tej farmy. Raz, że teraz w ogóle nie działa, działa tak cyklicznie, jak jej się chce jakby. Tutaj trzy sekcje tylko są pracujące, z czego i tak ta nie działa, nie wiem czemu. I szczerze mówiąc nie obchodzi mnie to już. A tu to nie chciało mi się już sprowadzać nowych zombiaków i osadników, bo więcej z tym roboty niż to warte tak naprawdę. I tak już, jeżeli chodzi o żelazo, to jestem ustawiony do końca rozgrywki. Dobra, ściemnia się, więc się lepiej prześpijmy. Ile się to już nagrywa? Pięć minut, okej. No postaram się, żeby to nie trwało aż tak długo. Ogólnie to nagrywam to już drugi raz, bo skończyło mi się <laughs> miejsce na dysku podczas nagrywania. No i nie pamiętam już gdzie zacząłem, a nie chce mi się tego oglądać, zresztą wyszedł odcinek słabo i tak, ponadto miałem mało F P S-ów i pół odcinku padał śnieg, więc słabo było widać, więc postanowiłem, że drugi raz to zajmę. Więc musiałem wyrzucić śmieci, no więc skasować wszystkie te swoje nagrania jakby bez montażu. Zostawiłem tylko gotowe filmy i parę tylko nagrań, których wolałem nie usuwać. No i sto trzydzieści trzy gigabajty zyskałem, czaicie?
Filmy są bardzo duże niestety, więc jeżeli chcecie zajmować się nagrywaniem na YouTube'a, to radzę wam zaopatrzyć się w porządny, spory dysk. Dobrze, no i tu byliśmy, tą farmę widzieliście. I największy problem to jest właśnie w doprowadzaniu ich tam, tym bardziej, że oni często spadają, to powinno być zabudowane. Dzisiaj gdybym robił farmę, to już na pewno inaczej bym to robił, no ale już nie będę tego przebudowywać. Jeszcze tylko cztery odcinki i serię kończymy. Już dawno tak naprawdę ten sezon powinien się skończyć, a on trwa i trwa. Idzie to jak krew z nosa niestety. No ale na studiach miałem totalny zapierdziel. Trzy z pięciu dni w tygodniu to miałem dosłownie od rana do wieczora na uczelni. A jak nie na uczelni, no to musiałem dużo się uczyć, dużo zaliczeń miałem, bo tylko dwa miesiące trwał semestr tak naprawdę. No i tutaj zrobiłem sobie farmę nacieków, o taką o. O. I działa ona bardzo prosto tak naprawdę. Tutaj są bloki nacieków, a nad nimi woda. No a woda jak w prawdziwym życiu, spływając po tych stalaktytach, zostawia za sobą coraz dłuższy osad. I w prawdziwym życiu trwa to tysiące lat. No i w Minecrafcie też, przez co trwa to nie najkrócej, umówmy się. I kiedy w końcu staną się tak długie, że któryś sięgnie tych bloków obserwatorów, czy tam detektorów, jak to woli, to wtedy z nich jest przekazywany sygnał czerwonego proszku, no zobaczcie, i tutaj doprowadzany do tłoków, które strącają te stalaktyty i one sobie tutaj spływają do skrzynki. I tutaj mam drugą identyczną farmę, tak samo działającą, tylko że świecących jagód. Tutaj kolejny mały domek, jeszcze mniejszy tak naprawdę, tylko kominek jest w środku. I wejdźmy sobie do środka. Zapewne pamiętacie już. Tutaj jest po prostu zejście do magazynu żelaza. Tylko po prostu zrobiłem, żeby to nie było takie zejście jakby w podziemie, tylko budynek nad tym zbudowałem, tak żeby ładniej było. No i tu jest ogromny magazyn żelaza, który jest w sumie niepotrzebny, bo żelaza mam tylko tyle. No umówmy się, nie jest to największa ilość. No niestety ta farma jest mało produktywna. Raz działa, raz nie działa. Ja nie wiem dlaczego. No ale i tak wystarcza mi tego żelaza, więc ten magazyn, no to już widzieliście w sumie, więc spadamy stąd. I wszędzie, we wszystkich budynkach dałem tutaj jakieś kominki. Chciałem, żeby to miejsce miało taki chłodny klimat, bo to jest jednak tundra, dlatego ten kamień i tak dalej, tu taka ciemna trawa, ale żeby jednak było cieplejsze niż otoczenie. Dlatego tutaj śniegu jest dużo, dużo mniej, prawie wcale. Dużo pochodni. No i te wszystkie budynki są jakby ogrzewane. Tu jakaś huta w dodatku.
I tak wygląda ten oto budynek tej huty. Komin jest czysto dekoracyjny, ale budynek, który może nie jest najpiękniejszy, ale taki okej, myślę, ujdzie. No to budynek jest funkcjonalny rzeczywiście i tak oto się prezentuje. Ale komin już jest czysto dekoracyjny. Chociaż też urodą nie grzeszy, no ale jakiegoś tam klimatu nadaje. I wejdźmy sobie do środka i zobaczcie. Tutaj mam dużo nacieków i to jest farma lawy. No od chyba jeden siedemnaście, odkąd dodali nacieki, lawa jest odnawialna. I bardzo dobrze, bo to się bardzo przydaje. Także tutaj mam takie koryto wielkie, pokręcone, biegnące tędy i w nim jest lawa i tędy sobie spływa ta lawa i zbiera się w kotłach. Spadł Enderman. Już jestem, było małe cięcie. No i tak sobie zbieram właśnie tą lawę. Widzieliście, mieliście kiedyś tyle lawy na swoim świecie? Bo ja jeszcze nigdy. Tyle wiader lawy. Co to było? To był Enderman? Czy... No chodź tu, tchórzu. Enderman, jakie ty masz szanse? Ej, to nie jest śmieszne, <laughs> ale mnie porobił. Mało F P S-ów jest. No niestety te mechanizmy tutaj trochę lagują. Dobra, zwiał. No i tutaj jeszcze jest taka rura prowadzająca te opary jakby do komina. Na komin można wejść w sumie. Widok jest z niego niezły. Na cały spawn tak naprawdę. Dobra, przejdźmy sobie. O, i jesteśmy na szczycie. I tak się oto prezentuje tutaj. Dałem ogniska, a pod nimi siano dla lepszego efektu, żeby ten dym był jeszcze większy. No w końcu to taka jakby huta, a huty dymią jednak mocno. Dobrze, także tu byliśmy, tu byliśmy, tu byliśmy, tu byliśmy. No i farma to wiadomo. To jeszcze tutaj zbudowałem jedną interesującą rzecz. Otóż co to jest? To jest farma miodu. I jak ona działa? No działa tak, że tutaj w tej klatce, no tak naprawdę to jest taki domek, ale to dlatego, żeby to jakoś wyglądało, bo pierwotnie to była tylko taka klatka, bez tego dachu i wszystkiego, tylko taka kamienna klatka ze szkłem, ale to wyglądało ohydnie, jak domek nuba, więc to jakoś przyozdobiłem, żeby dało się na to patrzeć. I tutaj są pszczele gniazda i z nich sobie pszczółki wychodzą i zapylają sobie te kwiaty. I tam za tymi gniazdami są dozowniki, które wystrzeliwują butelki.
I łapią miód właśnie do tych buteleczek i plastry miodu również zbierają. A pod nimi są leje, jak widzicie zapewne nawet. No i pszczółka się właśnie schowała. Mamy więcej miodu? Nie mamy. No ale mam go dosyć sporo i właśnie on też był mi potrzebny, żeby zabezpieczyć tę miedź przed utlenianiem się, bo choć uwielbiam patynę, to do takich mechanizmów jednak, umówmy się, nie pasuje ona. Także tutaj kolejne burżujstwo i tu też znowu żelazne kółko. I tutaj jest taki jakby wielki czerwony kwiatek, ale nie taki jak te maki współczesne, o, tylko bardziej przypomina tą różę, jakie były jeszcze w wersji jeden sześć, które zostały zamienione na maki niestety. Także pamiętają je już tylko starsi gracze, zostały tylko krzaki róży. Także w starszych graczach budzą one nostalgię. I zbudowałem z tego tutaj jednak nie tylko dla ozdoby. Otóż jak tutaj sobie wejdziemy, no to zobaczycie, za kolejnymi drzwiami jest już miejsce, które niezbyt pasuje do klimatu całego spawnu. Gdyż jest zbudowane z liści i drewna oraz wełny i czerwonego proszku. A jest to oczywiście magazyn. Magazyn tych czerwonych kwiatów. Także trochę ich mam. A tak naprawdę są one oczywiście z tej farmy żelaza, bo golemy ginąc nie tylko żelazo dropią, ale również te kwiatki. No a jednak są one potrzebne, bo czerwony barwnik z nich się uzyskuje, więc po prostu zrobiłem tu sortownik, żeby część szła, no żelazo żeby szło właśnie tam, a żeby kwiaty szły tutaj. Są dwa osobne magazyny do tego. No i tak się to prezentuje. Tutaj mamy takie same jak w pałacu i umówmy się, nie najpiękniejsze farmy odpowiednio trzciny cukrowej i bambusów. No bambusów jest już prawie pełna i trzeba będzie przenieść te bambusy gdzieś, bo już się kończy miejsce, gdyż jednak one dużo szybciej rosną niż trzcina. Ale trzciny też trochę mam. No i tutaj fabryka kaktusów, już trzecia na świecie. Identyczna tak naprawdę jest tam, kawałek stąd w starej bazie. I tak naprawdę nie wiem, po co mi tu ona, gdyż kaktusów mam pod dostatkiem, ale zresztą mam w pałacu farmę i tam w starej bazie. No ale już tak, żeby było, sobie zrobiłem. I tutaj jest jeszcze też typowo dekoracyjnie taki maszt, na który sobie możemy wejść, zrobiony z czerwonej wełny i nie białej, tylko ze śniegu, gdyż tak po prostu było oszczędniej, bo wygląda to jak biała wełna i tak. No i też śnieg się nie topi, o dziwo, w tej grze, bardzo realistycznie, wiem. Za to wełna już się pali podczas pożaru.
Nie, i jesteśmy na samej górze, czterdzieści metrów nad ziemią. I tak oto prezentuje się z góry nasz cały spawn. No i to tyle tak naprawdę. Wszystko już na tym spawnie. Mogę jeszcze ewentualnie pokazać wam podziemia, chociaż to kopalnia jak kopalnia. Także dobrze, zlećmy sobie stąd i prześpijmy się. Tak naprawdę spawn miał być dużo bardziej rozbudowany, mianowicie... Zaraz wam pokażę, co miało jeszcze być, tylko się najpierw prześpijmy. Dobrze, więc tak. Miał być jeszcze mur otaczający to wszystko. Tylko że zobaczcie, jaki ten teren jest tutaj nieregularny. Tu jakieś pagórki są. Tutaj rzeka, przez co ten mur nie mógłby być taki prosty, tylko taki pokręcony, jak w akacjowych wzgórzach, a takiego to ja nie chciałem. Chciałem, żeby był taki, no po prostu wyglądał, no nie naturalnie, tylko właśnie jak wzniesiony ręką człowieka. A tutaj to byłby bardzo pokręcony, to po pierwsze. No i też nie chciało mi się tego robić, nie będę kłamał. No nie ma tak naprawdę potrzeby, bo tu jest bezpiecznie. Wszystko jest oświetlone, więc potworów tak blisko nie ma, a zresztą jest tu magiczna latarnia, więc mogę sobie łatwo z nimi radzić. Miała być też farma jedzenia jakiegoś, ale uznałem, że już mam na swoim świecie, mianowicie tam fabrykę strażników mam daleko na wschód, bo ze strażników dropią przecież pieczone ryby, więc nie ma potrzeby. I takich podstawowych farm typu jakaś pszenica czy marchewka też nie ma potrzeby, gdyż już pełno takich mam. Tylko te tutaj są i tyle. No i miały być jeszcze owce, no ale też już sobie odpuściłem, bo to mam w pałacu z kolei. Także no, jest tyle i tyle mi wystarczy, myślę. No chciałem też już wam czym prędzej pokazać ten projekt, więc już dałem sobie spokój z tym wszystkim. A dawno mnie nie było, bo po prostu totalnie czasu nie miałem. Dobra, wejdźmy sobie pod ziemię i pokażę wam, co jeszcze tam mamy w podziemiach, jak wygląda to i będę kończyć pomału. No i był jakiś czas temu Minecon i w sumie już tak naprawdę dawno, nawet posta o tym wam dałem. I podzielę się dzisiaj swoimi przemyśleniami, bo od tego czasu nie słyszeliśmy się. Ogólnie no to aktualizację jeden dwadzieścia jeden oceniam, w sensie to, co zapowiedzieli dodać, oceniam pozytywnie. Miałem duże obawy po tym, jak zapewne pamiętacie, jak rok temu, swoją drogą to już rok minął, a tylko parę odcinków, strasznie szybko ten czas leci. Jak bardzo krytykowałem ten jeden dwadzieścia, pamiętacie? Że Mojangi to lenie, że nic im się nie chce i tak dalej, że strasznie mało dali.
I moi koledzy z Discorda, Kudłaty i reszta, byli jeszcze bardziej zniesmaczeni niż rok temu nawet. A ja się tym razem z nimi akurat nie zgadzam, gdyż uważam, że to, co Mojang zapowiedział, jest naprawdę fajne i obiecujące. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie, no bo rzeczywiście nie zapowiedzieli tego jakoś mega dużo, ale to, co zapowiedzieli, jest bardzo ciekawe. A co zapowiedzieli? No mianowicie będzie nowy mob pancernik niestety. Albo stety, bo mieliśmy do wyboru kraba, pancernika, no i pingwina, jak zapewne wiecie. Gdzie ten węgiel? Był tu jeszcze węgiel, czy to już wykopałem? Dobra. No i najmniej ciekawy to był ten pingwin. Wszystkie były użyteczne, więc szkoda obu, które odpadły. No ale pingwin, no to tylko przyspieszał łódkę, więc no bez przesady. Nie był jakiś aż tak użyteczny, można się obyć bez niego. Ale kraba szkoda, bo on miał dropić skrzypce, które zwiększały zasięg ręki, a to jest na wagę złota dla każdego budowniczego. Tak naprawdę pancernik też fajny, bo w końcu zbroję dla psów będzie można robić. Tylko że ja akurat z psów nigdy nie korzystam, nigdy ich nie oswajam, bo jako że jestem psiarzem w prawdziwym życiu, no to za bardzo się do tych psów w grze, chociaż są tylko pikselami na ekranie, przywiązuję i po prostu szkoda mi zabierać je gdzieś na wyprawy, bo boję się, że nie wrócą, bo jak już zabiorę, to często się to właśnie tak kończy. No także takie oto podziemia mamy. Ale myślę, że dla kogoś naprawdę może być to również fajna opcja. Znaczna część graczy jest niestety zbulwersowana tym, że krab odpadł. No ale pancernikiem też się zadowolę. Zresztą jest słodki według mnie. Słodko wygląda. O, tu nie byłem. Tak naprawdę to te jaskinie sięgają jeszcze dużo głębiej. Aż dokopałem się tak naprawdę do jaskiń tych takich już nowych. Ale miedzi tutaj nie ma, bo to jest stara mapa. Ten świat pamięta przecież wersję jeszcze jeden czternaście cztery. No to na niej zaczynałem tą serię. O, zombiak. Dobra. Tutaj... Noż! Chodź no tu.
Tutaj są jeszcze stare jaskinie, ale pod spodem są również nowe. Pamiętajcie, że bez względu na to, ile macie węgla czy tam innych surowców, zawsze go kopcie. Gdyż no po prostu węgla nigdy nie jest za wiele. Ja po prostu teraz rozmawiam z wami, więc żeby nie było czarnego ekranu, to sobie kopię po prostu. I inne rzeczy, które zapowiedzieli, no to przede wszystkim ten nowy dungeon, nowa struktura. I bardzo dobrze, bo wszystkie struktury w Minecrafcie wymagają odświeżenia, jak dla mnie. Nawet bardziej niż End. Nawet, chociaż nawet End już według mnie, chociaż długo uważałem, że aktualizacja Endu jest aktualnie niepotrzebna, to jednak uważam, że nawet End już się przejada. Bo tak naprawdę odkąd zrobiłem farmę Endermanów i farmę złota nad Netherem, która jest lepszą farmą expa, no to już tam w ogóle do tego kresu nie chodzę, bo nie ma takiej potrzeby. Ale lochy, wszelkie struktury jeszcze bardziej odświeżenia wymagają. Niektóre to się od bety jak nie alfy nie zmieniły. Także dobrze, że jednak jakiś powiew świeżości w tym temacie będzie. I będą w tej strukturze, a będzie ona ogromna, rozbudowana, będą nowe wyroby z tufu i z miedzi. Jakieś miedziane drzwi, różnego rodzaju cegły. Naprawdę ciekawie to wygląda. Różne nowe bloki. To mi się podoba. I będzie również nowy mob, Breeze, czyli jakby podmuch. Jak to tam tłumaczyć, nie wiem. W każdym razie to będzie coś jak płomyk, tylko że wersja powietrzna. I będzie nas zdmuchiwać jakby. Będzie również nowy rodzaj spawnera, który będzie produkować moby falami jakby. Jakiś nowy klucz tajemniczy. Nie wiem, czy już wiadomo, do czego będzie służyć, gdyż aż tak na bieżąco tego nie śledzę. A zresztą wy pewnie wiecie, co tam będzie, więc nie ma sensu, żebym wam mówił szczegółowo. Oj, no nie. Spadaj, gnojku. Dobra, już się chyba zgubiłem, ale nie na długo. Także ogólnie jestem zadowolony z tego, co zapowiedzieli. Mam tylko obawy, że Mojang jak to Mojang w ostatnich latach pójdzie po najniższej linii oporu i nie doda nic więcej niż zapowiedzieli. Miejmy nadzieję jednak, że tak nie będzie i że będzie dużo więcej ciekawych nowości. Jednak to, co zapowiedzieli, samo w sobie wygląda obiecująco.
Niektórzy mówią, że jako że pancernik będzie, one się na sawannach będą respić, to długo wyczekiwaną aktualizację sawanny może w końcu zrobią. Ja jednak podchodziłbym do tego z rezerwą. Pamiętajmy, że mojangi to są jednak mojangi. Chociaż teraz z tym, co pokazali na tym Mineconie, to się dosyć nieźle spisali, no to jednak pamiętajmy, że to mimo wszystko mojangi. Ja pierniczę! Jakie one są irytujące, a przy tym w ogóle niegroźne tak naprawdę. Dobra, wykopmy sobie to. Jaka tu jest wysokość? piętnaście! No e, to jest jakaś szansa, że może na jakieś diaksy trafimy. Z-, trafić diaksy na odcinku, w którym tego nie planowałem. Chociaż już chyba wszystko powiedziałem, także będziemy pomału kończyć. Wykopmy sobie tylko ten węgiel. Także na aktualizację sawanny ja jeszcze póki co nie liczę, chociaż fajnie by było się mile zaskoczyć. Kto wie, zobaczymy. No w każdym razie będzie ta nowa struktura i to nie mała. I myślę, że to będzie główna część aktualizacji. Nazwy aktualizacji niestety nie podali, tak jak w zeszłym roku, o ile wiem. Jeśli podali, to poprawcie mnie w komentarzach. No, gdzie my jesteśmy? Boże, jakie to jest rozbudowane. Jaskinie są zbyt rozbudowane po prostu. Dobra, zobaczmy, ile to już nagrywam. No, szesnaście minut, także już pasowałoby pomału kończyć. Dobra, wykopię tylko ten węgiel i się będziemy żegnać. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że zmiany na spawnie się podobały i napiszcie, co sądzicie na temat nadchodzącej aktualizacji. A ja już się z wami żegnam. Do następnego razu. Cześć.